Doberek. Przekaz od kart Halloween na Halloween 2024. Karty do wyboru 1, 2, 3 lub 4. Przekaz jest ważny przez najbliższy miesiąc. Rozkład jest z kart Halloween. Jack O'Lantern. I tak, dla tych, co wybrali jedyneczkę. As pucharów. As pucharów mówi w tym wypadku: albo będziesz słuchać pięknych słówek, będziesz uważał, że ktoś mówi to z głębi serca, albo to ty będziesz mówił takie słówka. Niestety szybko okaże się, że były to tylko piękne słówka i tak jak były szybko wypowiedziane, tak szybko się rozwieją jak chmury na niebie. Więc czy jest warto wchodzić w coś takiego? Tu przekaz Halloween przestrzega. Dla tych, którzy wybrali kartę numer 2. Królowa Mieczy. Królowa Mieczy ostrzega. Może to ty będziesz szedł po trupach do celu, będziesz robił wszystko, będziesz robił wszystko, aby osiągnąć swój cel. Albo napotkasz taką osobę. Uważaj, bo jeśli napotkasz taką królową mieczy, to możesz być naprawdę niemile potraktowany. Jeśli to ty jesteś tą królową mieczy, która będzie za wszelką cenę chciała osiągnąć swój cel, zastanów się, czy koszt osiągnięcia celu nie będzie zbyt wysoki. Dla tych, którzy wybrali trójeczkę. Trójeczka, paź mieczy. Paź mieczy mówi: nie słuchaj plotek i nie siej plotek, bo w tym miesiącu, przez ten najbliższy miesiąc nie będziesz w stanie się przed nimi później obronić. Będą to duże problemy, a ty nie będziesz w stanie, nie masz w tym momencie możliwości obrony. Więc ani nie słuchaj plotek, ani nie siej plotek, bo Będzie dla ciebie później przykro. I dla tych, którzy wybrali czwóreczkę, dziewiątka buław. Dziewiątka buław mówi: pamiętaj, że szlachetnie jest pomagać i brać na siebie dużo, ale musisz też odpoczywać. Rób to z głową, przemyśl i tak rozłóż siły, aby sobie radzić, bo w którymś momencie opadniesz zupełnie z sił i będziesz oskarżany o to, że nie dotrzymujesz słowa, a ty po prostu nie będziesz miał już wystarczająco sił na to, aby nadążyć i poradzić sobie z tym, do czego się zobowiązałeś. Tyle przekaz na najbliższy miesiąc od kart Halloween. Jeśli macie ochotę wysłuchać więcej moich przekazów, zapraszam na mój kanał YouTube Kate Księżycowa Wiedźma. Do usłyszenia!